Cześć.
Cześć.
Już zbliża się koniec naszego pobytu w Turcji i na koniec sobie robimy takie wczasy tutaj.
Tak, znaleźliśmy sobie hotel 2 godziny od Antalii w okolicach Side i wyszło nam dużo taniej, niż gdybyśmy lecieli z Polski.
A ja chcę się... A ja chcę się wydostać na przytulić rodziców.
Znaczy, ile nam to wyszło? Ogólnie za 4 osoby, all inclusive, 5 gwiazdek, tydzień czasu, 2800 zł nam to wyszło wszystko.
Tak, za 4 osoby.
Więcej o 25 zł tylko od normalnej taksówki.
A to teraz mówimy o hotelu, a nie o
No chociaż troszkę przytulić.
Pokażemy Wam, co będzie się działo w tym hotelu, zwłaszcza teraz. Podobno jest mniej turystów.
Zwłaszcza ja nie wiem. Ty też przytulić?
Mniej turystów jest, ale no zobaczymy. Jak jest mniej turystów, to nawet jest plus, prawda?
Mama,
Zamówiliśmy transfer do hotelu w Side. Transfer zwykłym ekonomicznym autem kosztowałby nam 250 lir, z samochodem VIP 300, więc wzięliśmy sobie samochodzik VIP, więc proszę zobaczyć. Tutaj mamy o taki stoliczek.
super samochód.
Naprzeciwko siebie siedzimy.
Już ja
Telewizorek z widokiem na drogę, bo nie widzimy kierowcy.
wezmę budowlę.
<laughs>
No i już nam buduje samochód taki.
No ekstra, co?
A jeszcze jest telewizor.
Różnica 25 zł między zwykłym ekonomicznym a takim VIP.
A możemy oglądać telewizor. Jest na łóżko. To jest łóżko, może nie pomagać postawić.
No wszystko takie na wypasie, bym powiedziała. Powiedzieli, że wszystko jest otwarte z fitnessem i z hamam. Wszystkie baseny, wszystko powinno być otwarte.
Ja chcę mieć taką sofę.
Taką sofę byś chciała? To jakbyś sobie się położyła i wypoczywałabyś na tej sofie. No, idealnie.
No i to jest
Dziewczyny powiedziały, że wszędzie są trony, więc można się poczuć jak królowe. Nie? Wszędzie takie trony. <laughs> Dziewczyny już zauważyły przez szybko zjeżdżalnię.
Mhm.
Pójdziemy sprawdzić. Dostaliśmy pokój, mówiłam, tak 2800 nam wyszło, to było 630 euro i to jest pokój taki droższy, family room, z dwoma pokojami.
Juhu! Ja tu śpię!
Tutaj pierwszy pokój dla dzieci. Bardzo duży prysznic, łazienka super. A mini barek jest z wodą, z fantą, z kolą. Pierwszy dzień za darmo, następne dni tylko woda za darmo, a fanta. No, wodę będę nam dokładać, a to tylko pierwszy dzień na przywitanie.
Spróbuj się przykryć, Wiktoria.
Dobra, idziemy zobaczyć nasz pokój, rodziców pokój <laughs> królewski.
Jeszcze wygodniejszy!
No, obrazy, nie no, bardzo fajnie.
A nie, twardszy.
Cały hotel jest taki bardzo ładnie udekorowany. Obrazów jest sporo. Mamy też telewizor. Nawet mamy takie miejsce, gdzie można się umalować. Jest przygotowany czajniczek, gdzie można sobie zrobić kawkę, herbatkę. Też mamy w komplecie. Taka kanapa, którą Wiktoria uwielbia i Dominika.
No i najciekawszy widok. Dostaliśmy widok na morze i na basen. Tylko jak to się otwiera? O, dawaj tu. Też taki rzut na nasz pokoik.
Pięknie.
No i najpiękniejszy, czyli widok. Tam jest widać morze, a tu mamy na dole basen, tam scena.
Ale daleko morze, mama.
No wcale nie jest też tak daleko. A tam właśnie zjeżdżalnię widać.
Tam.
Bardzo widać, że bardzo mało ludzi. Prawie wszystkie leżaki puste. Widzę tam jednego turystę. A tam jeszcze ktoś leży, jeszcze pani idzie. Ogólnie jest pusto, ale na szczęście powiedzieli, że wszystko jest otwarte. Nawet hamam i siłownia i ze wszystkiego można swobodnie korzystać. Bo dali na maski. No ale mam nadzieję, że na basenie nie trzeba będzie masce chodzić. To gdzie co jest? Czyli na pierwszym piętrze w dół -1 główna restauracja i tak dalej. I snack, restauracja.
Bio Shopping Center?
Czyli tam większość jest na dole, a nie tutaj.
Czyli idziemy na dół.
Tak, tylko chciałam tylko mało luk zrobić. No takie tam pokoiki. Na minus pierwszym piętrze jakieś zakupowe rzeczy i restauracje. Tylko gdzie te restauracje są?
Słyszący.
Deserek w hotelu. Aha.
To ja słyszący. Mogę sobie spróbować? A ja co?
Na razie zjeżdżalnie wyłączone, ale poprosimy włączyć wodę i wtedy nam włączą i będziemy zjeżdżać.
Trzeba wyprostować plecy.
Tak jak już widzieliście, bardzo dużo wolnego miejsca, mało ludzi stosunkowo. A jeśli chodzi też o jedzenie, no to po prostu w restauracji się podchodzi do stanowisk z jedzeniem, się prosi o podanie tego czy innego, a dzięki temu, że nie ma dużo ludzi, to idzie dosyć sprawnie. Dzisiaj mamy jakiegoś chyba grilla, może kebaba, zobaczymy. Ale na zewnątrz coś smażą. Codziennie jest jakiś grill.
To sałatkę.
Słodkie?
Aha.
Kepsy.
Chciałam teraz opowiedzieć o tym, jak teraz jest w hotelach. Oczywiście mogę mówić tylko o naszym hotelu, czyli Mary Palace, ale tak w skrócie opowiem, jak teraz to wygląda pod kątem oferty. Jak tu przyjechaliśmy, jak w ogóle wybieraliśmy hotel, czytaliśmy o bogaciej ofercie animacji gastronomicznej, i siłownia, sauny i tak dalej, wszystko w cenie. I obawialiśmy się, że część rzeczy nie będzie po prostu czynnej ze względu na wiadomo co, plus jeszcze małą ilość gości. Ale przyjechaliśmy, okazało się, że wszystko działa. Jeśli chodzi o siłownię, trzeba po prostu wcześniej zarezerwować, tak samo sauna. Ale przez to, że jest mało turystów, więc nie ma problemu z rezerwacją. Z dnia na dzień można sobie zarezerwować. Nawet na ten sam dzień też dałoby się pewnie. Animacje są robione, wszystkie według planu, tylko że na niektóre animacje nie ma chętnych osób i dlatego niektóre animacje nie są po prostu prowadzone przez to, że nie ma chętnych. Baseny wszystkie czynne, zjeżdżalnie są czynne nie cały dzień, tylko godzinę do południa, godzinę po południu. Ale to nie jest tak na sztywno, bo wczoraj wieczorem ktoś poprosił już po tym czasie, kiedy powinna była być czynna, włączyć i obsługa włączyła te zjeżdżalnie, to jeszcze spokojnie 2 godziny tam dzieciaki zjeżdżały, a to, że jest mało osób, to spokojnie można zjeżdżać bez kolejki, to też jest fajne. Jeśli chodzi o gastronomię, moim zdaniem oferta jest dosyć ciekawa, no bo tam kilka dań mięsnych, kilka ryb, ryż, kasza, ziemniaki pieczone, pire, frytki, warzywa, sałatki, surówki. Sporo jest na śniadanie jakieś jajecznice sadzone, jajka gotowane, co tam jeszcze naleśniki, sery, wędliny, warzywa. Więc jest ok moim zdaniem, wybór jest wystarczająco dobry. Nie wiem, możliwe, że byłby <laughs> lepszy, gdyby był normalny sezon. Ale jednocześnie zmieniło się to, że nie podchodzisz sobie sam i nakładasz jak przy szwedzkim stole, tylko kelner podaje jedzenie, trzeba wskazać tylko na co masz ochotę. Podają niedużo, ale jak ktoś chce więcej, to po prostu można poprosić jeszcze, jeszcze, nie ma ograniczeń, nikt nie ogranicza turystów w tym, że na przykład chce potrójną porcję albo 3 razy podejść do tego kelnera i poprosić o różne rzeczy. To zależy, kto jaki ma apetyt. To jeśli chodzi o gastronomię, ale są ciasteczka, lody. O, taki nieduży placyk zabaw, to jest klubik dla dzieci.
Byliśmy dzisiaj na masażu hammam i w związku z tym spóźniliśmy się na obiad. I jak się okazuje, w hotelu nie jest to żaden problem, bo teraz sobie czekamy w snackbarze. Mamy kartę dań, możemy sobie wybrać tak naprawdę jedzenie, jakie chcemy. Jest bardzo duży wybór. I zaraz będziemy jedli.
Nawet pizza jest w karcie.
Tak.
<laughs> Chciałam powiedzieć, że tu serwują kolorowe drineczki. Akurat to jest bez alkoholu jakby co. Ale może też zamówić sobie z alkoholem. Mojito i całą listę innych drinków.
Co tutaj mamy w snack barze? Sałateczki, pizzę, hamburgerki, drineczki.
Przepraszam? Wiem.
Dobra, to jest wyjście z hotelu i właśnie taka prosta dróżka w kierunku morza. Mam nadzieję, że szybciutko dojdziemy. Niby 800 metrów. Oczywiście od nas kursują autobusy, ale w sumie chcemy jednak się przespacerować, a nie ciągle autobusami jeździć. Dlatego idziemy na piechotę. Już chyba się zbliżamy do plaży. Tutaj jest jakiś hotel znowu.
Mama, mnie strasznie gorąco, to jeszcze
A to jest też jakiś hotel przy plaży, ale wydaje mi się, że basen jest nienapełniony. To ciekawe. I teraz chyba już wchodzimy w strefę naszej prywatnej plaży, naszego hotelu.
tam, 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 mama, o tam, o tam.
To właśnie ten hotel, w którym basen był nienapełniony. No i ciekawe, taki duży, gigantyczny hotel przy samej plaży i chyba nie jest czynny teraz. Pusto.
O, to.
Ale plaża jest piaszczysta, miła odmiana po kamieniach. Chciałam pokazać, że na kolację dostaliśmy, znaczy dostaliśmy, sobie wybraliśmy, tak? Lasagne, jakieś faszerowane coś tam. Z grilla jest rybka i jeszcze są takie coś na zasadzie kepsa.
I super, super, super.
I te kurczaki z grilla też podobno są bardzo dobre.
Pyszne ciasto.
Dominika poleca. <laughs> Jedziemy na plażę. Pozycja z leżaka. Jak mówiłam, trochę podjechało turystów. A tam, o tam mamy bar. Toalety, prysznice.
Ło, poleciało. Ale poleciało. Budyń.
Czas na popołudniowe ciastko. To jest budyń?
Budyń.
Albo jakiś taki deserek, panna cotta jakaś czy coś.
Nie, bo chciałam panna kotę.
To jakiś brownie. Ten brownie wygląda mi na smacznego.
Dobra, ja chcę panna kotę.
Też, a to z jakimś serkiem, to też ciekawe.
Wiem, że ja popróbuję to.
Hotel odżył, odżył po prostu. Minęło już kilka dni w tym hotelu, już to jest nasz przedostatni dzień i porównując pierwsze dni i koniec tygodnia, o wiele więcej się pojawiło turystów. Widać, że sezon chyba się powoli otwiera, że coraz więcej turystów przyjeżdża, z dnia na dzień jest coraz więcej. Też obsługi się pojawia coraz więcej. Na początku tam widać było, że obsługi było mniej. No ale też, jak pokazywałam, na początku było też bardzo pusto na leżakach, przy basenie, przy animacjach. Dzisiaj, jak już zauważyłam, i gimnastyka wodna działa o tyle, że było dużo chętnych. I wieczorem, jak się siedzi w barze, to już widać, że jest sporo ludzi. Fajnie, fajnie, że to odżywa wszystko. Chciałam pokazać, że więcej turystów się zjechało. Widać, coś tam rusza. Bliżej sezonu. Nie wiem, czy to będzie widać dobrze, ale wszędzie gdzieś tam jakieś osoby są. Chociaż jeszcze nie wszystkie leżaki są zajęte mimo wszystko.